Yo, siemano, z tej strony Grysia. Dzisiaj jesteśmy w naszej serii Ultimate Custom Night. Trochę wróciliśmy z tego innego FNAFa. FNAF Pizza Simulator. Dobra, wróciliśmy i w tym odcinku chciałbym spróbować zrobić 3000 punktów. Jak wiecie, w ostatnim odcinku ze FNAFa tak średnio nam szło. Ale tak patrzałem ze swojej perspektywy, to 3000 punktów jest jak najbardziej realne. Trzeba tylko się skoncentrować i skupić. Nie. Chociaż może potem. Muszę zrobić po prostu 3000 punktów na spokojnie. Dobijmy na razie te 2000, a potem 3000 to już będzie po prostu zwykła zabawa. Dobra. 2200. 2400. Bijemy rekord już tutaj. A to nie, ich nie może. Ich może nie. Nic mi nie szkodzi. Nic mi nie szkodzi, tak naprawdę. Kogo by tu jeszcze? Nic, chociaż dużo mi szkodzi, bo mnie wkurza. Zbierać coinsy, nie będę miał czasu w sumie. Dobra, przeszkadzajki weźmy. To mnie trochę nastraszą i dadzą spokój. Okej, 3000 punktów, lecimy. Życzcie mi powodzenia. Tak jak dla mnie to dam radę na może 40%, że dam radę. Jak zrobię to, to będę miał chyba nowe biuro. Nie patrzeć się na nią. To podstawa. Tutaj poświecimy. Wyłączamy wiatrak. Dobra, nie patrzymy za często w kamery, żeby po prostu oszczędzić trochę baterii. Oj, dwóch na raz. Świecimy latareczką. A jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie subika i może jeszcze dzwonek na kanale, żeby nie przegapił Was następny film z FNAFa, Porannik lub Minecrafta. Ojej. Zdążyłam. Nie ogarnąłbym Leftiego. Znaczy, czemu mi się tak myli Lefty z Molten Freddym? Nagrywałem odcinek z tego, z drugiego FNAFa, to też mówiłem Lefty zamiast Molten Freddy. Ale okej. Nie. Coś do mnie mówi. Coś mówi o przepraszam, excuse me, coś, coś, coś. Nie.
Don't get distracted.
On tam jest? Ja nie mogę, ta to mocna przeszkadzajka jest. Jak tak, to przeszkadzajki mi aż tak nie przeszkadzają.
Nie gadajcie, że go widzieliście i słyszeliście. Nie, to w ogóle jest nie do... Funtime Chica jest to dobra. Oj, nie, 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 w sumie to może mieć konsekwencje. Dobra, nie wiem. Naprawdę ja już nie wiem. Wiem, miałem kiedyś taki skład ustalony. Już go niestety zapomniałem. Zróbmy tak. Weźmy tego już Phone Guya, niech dzwoni. Bo to było do ugrania, sami widzieliście, że jakby nie ta, to pewnie bym... Zaś mi coś... Oni mówią excuse me jak jakaś dziewczynka? Nie, to jest straszne, nie? To ma chyba wywołać u mnie panikę. Ale tak średnio mi wychodzi. Nie, jak ty mi się zadzwonisz.
Excuse me, can you come a little closer?
Ten mówi excuse me. A jak na niego się naciśnie, to on znika, tak? Nie. Jak się pozbyć excuse me? Ciebie łapie. Wynocha? Dobra, to jest łatwiejsze z tym Phone Guyem, mi się wydaje. Jak Didi przy... Oj, zapomniałem. Zapomniałem o Didi. Nie, nie chcę jej tutaj. Nie chcę tutaj tej Mangle. Znaczy mam dwie Mangle. To trzeba zamknąć. Mangle, Mangle mi weszła. Mangle nie da mi spokoju, już przegrałem. Ile... Nie, to już jest, powiem, że... Full focus. Mangle, wynoś się. Mangle się nie wyniesie, to przegram. Ona się oczywiście nie wyniesie, bo po co? No i po prostu brak mi baterii. Muszę tak otwierać co chwilę i zamykać. 10 sekund powiedzmy musimy tak wytrzymać. I zamykamy. Łapiemy Chica. 10 sekund otwieramy. Może nie 10, bo to za bardzo ryzykowne. Ale musimy oszczędzać baterię, to może jakoś da radę. Kusi, ale nie. Nie, może nie włączajmy wiatraku. Oszczędzajmy jak się da, tak na serio. Nie włączajmy już nawet kamer.
W tej grze chyba nie da się spalić jak w tamtej, nie? Ale trzeba to robić. Resetować. Dobra, jako tako się nie spalę, tylko powinny mi się częściej halucynacje pojawiać. No więc nic takiego w sumie. Nie, jak ja uciągnę przy tej mangle. Ale w ostatnim odcinku też mi mangle. Gdzie? Gdzie go mutować? Nie mogę go zmutować.
Hello, hello.
Ja nie mogę.
Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Zdążyłem.
I'm not implying that they die.
Dobra, mogę uciągnąć tak w sumie.
That's not what I meant.
Tak szczerze to jak się postaram, to uciągnę.
Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea.
23%.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Ale muszę tak masno oszczędzać. Tak naprawdę masno. W sumie nawet nie świecę na niego latarką.
Go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Tylko na fredziaczki, bo on nic mi nie zrobi oprócz jumpscare'a strasznego.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
No, nic więcej mi się nie dzieje.
I wonder how that would work.
Muszę tak oszczędzać baterię jak nigdy, nie?
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Ugram. Jak ja to ugram to.
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
To nawet nie zabiera baterii. Ciebie nawet nie świecę, żeby czasem mangle nie wypuścić. Szkoda mi baterii na ciebie. Skończyła się bateria? Już resetowałem. Cudem. Fredziaczki trzeba poświecić, bo mi mogą wyjumpscare'ować. Dobra. Nie. Nie. Przegram. 2, 10 sekund. Widzą, ja nie mogę. 10 sekund wystarczyłoby. Ale ja robię ten, nie? Ten skład zrobię. 3000 punktów, dobra. Nie, wyłącz, dobra. Jeszcze raz ich sobie powłączam. Ale powiem, że praktycznie prawie mi się udało. No może jakby tak troszeczkę odrobinkę później ta mangle przyszła. To by dał radę, powiem. Jakby odrobinę później ta mangle przyszła, to by w ogóle nie było według mnie problemu. Dobra, teraz żeby wszystkich, nie wiem czy wszystkich zapamiętałem. Phone Guy był. Kto jeszcze? Jedna, nie, dwie postacie jeszcze jakieś ominąłem. Ją. I kogoś jeszcze. Tylko pytanie kogo?
O kimś zapomniałem. Jakaś przeszkadzajka. Nie, to ona nie, bo ją wyłączyłem. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Nie no. Co jest? O kim ja zapomniałem? Nie, nie dowiem się, nie? Miałem taki piękny skład. Ich mam. Nie mogę jakoś. Go miałem? Nie wierzę, że go miałem. Może go miałem? Dobra, grajmy tak. I strategia prosta. W ogóle nie zwalniam temperatury, wyłączam wiatrak, oszczędzam temperaturę na masę światową, jak się tylko da. Na niego chyba nawet świecić nie będę. Po prostu se zamknę went u góry i siedzę. Potem jak mangiel przyjdzie. Oszczędzam po prostu tak jak się da po prostu. Bardziej się nie da niż ja będę oszczędzać, mówię wam. Dobra. I zostanie mi chyba 70%, jak mangiel mi nawet nie przyjdzie. Więc łatwo. Ciebie wyłapuję. Ciebie sobie wyłączę. Patrzcie, praktycznie w ogóle baterii nie zużywam. Mam 93%, a już jest za chwilę... Nie ma jeszcze drugiej AM. W sumie jest pierwsza. To i tak to nieźle. A wszyscy jeszcze idą tym samym ventem, więc dzięki bardzo. Pomagają mi. <laughs> Chyba chcą, żebym wygrał. Ten Balloon Boy mi praktycznie nie przeszkadza w ogóle. Chyba go miałem, bo on był praktycznie niezauważalny. Wyłapany. Jak łatwo. No ja nie wierzę normalnie. Zamknij jej tu, bo jak mangiel mi zaś wejdzie. Znaczy teraz jak mi wejdzie, to będę miał więcej baterii niż wtedy miałem na pewno. Nie idzie dwóch? Zaś mi mówi excuse me, jak ciebie wywalić? A w to mi... Odsuń się, bo nie widzę kamer. Dobra. Zaś jakoś Chica. Jest Chica. Dobra. Ale to jump przeszkadza. Oj, oj, oj. Widzowie, nie jest za ciekawy ten odcinek.
<sighs> Jakie ja mam power-upsy? Czy koniec? Bateria. 102. Biorę. Dobra. Kto mi przeszkadza? Molten Freddy to taki trochę szybki jest. Tak się zastanawiam, czy go nie wziąć. Chociaż nie będę miał czasu zbierać coinsów, niby. Niby. Bo pewnie czas by się znalazło, jakby się już chciało naprawdę. Weszła mi, no nie. Balon, bo im nie wyłączaj mi kamer, proszę. Mogłabyś sobie odejść. O, nała. Przychodzisz tutaj, nie, w ogóle bez zaproszenia się wpraszasz. Do kogoś znowu się wprosiłaś. Siebie nawet patrzeć nie mogę. Nie, już, dobra. Molten. Jak on tak szybko? On się teleportuje, ten Molten Freddy. Ja nie mogę. Oszczędzanie baterii. Jak będzie trzecia AM, to po prostu górnego wenta zamykam. I mam spokój. Przynajmniej tak to powinno działać mniej więcej. Tak, wszyscy naraz mi wyjumpscarujcie, dzięki. Ale ona mnie wkurza. Ale czemu musisz się mi pojawiać zawsze, nie? Spadaj. Mutuję. W sumie nieźle mi idzie nawet. Molten Freddy? Mam cię. Trochę mam cichego FNAFa, żeby nie było za głośno na nagraniu, ale tak to chyba był mi. Może bym go częściej słyszał. Dobra, na razie tutaj w sumie mogę mieć ten laserek. Tylko tutaj przesunę. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Czekam na jumpscare klateczki. Dobra, już. Okej. Okej, spokojnie. Trzecia AM za chwilę. Ciebie wyłączę. Nie. Nie, jakby... O! Chica? No dawno ci już nie było, Chico. Tutaj włączamy sobie laserek. Za chwilę się już w sumie będę mógł zamknąć w tym momencie. Okej, nie zdążyła. <laughs> Nie zdążyła. Mangle. Ta z FNAFa 3. A za chwilę tam mi normalna zdąży.
Dobra. Hu, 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 ile baterii. Wiem, że tak to już dawno nie oszczędzałem. Nie, jakbym nacisnął tego ptaszka przez wypadek, to nie, on jest na takiej inteligencji, że on padł na pewno. Ale ta mangle przeszkadza w całym odcinku. Gotujemy. To jak ja powiem też excuse me, to też mi nie wyskoczysz? To tak działa? Czy jak? Bo już nie rozumiem. 4 AM mam bardzo dużo, za chwilę się zamknę. O 5 AM się zamykam. Na pewno się zamyknę. Dzieciaczki. Okej, tutaj dajemy laserek. I resetujemy wentylację. Zamykam. I siedzę. Po prostu siedzę. Mogę już świecić. Włączę sobie na ten. 5 AM. To już jest na serio. Mogę się cały zamknąć. Chociaż to mi nic nie da. To jest ten boczny węd. Nikt nie przejdzie. Już nawet laserów. Łatwo. 3000 punktów, widzowie. Udało się. A to jest chyba nowe biuro. Chociaż w sumie to nie wiem. 3000 punktów, widzowie. Udało się. W tamtym odcinku nie umiałem zrobić 200, 202, nie, 2200. Nie, tylko nie cutscenka. Ja już nie mam czasu. No serio. Ja nie mogę. Dobra, ja wam to wyłączę. Dobra, już się wam pojawiło 3000 punktów i patrzymy. Office. 5000 trzeba mieć, a ja mam w ogóle w ogóle z niego nie korzystam. Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku. Udało mi się zrobić 3000 punktów, więc no wow.